Mój mąż zdradzał mnie ze swoją byłą przez rok, a potem kłamał nas obie. Teraz chce wrócić, po tym jak złożyłam pozew o rozwód. Mam 34 lata, jestem kobietą i byłam żoną Toma, 36 lat, mężczyzna, przez 8 lat. Poznaliśmy się na ostatnim roku studiów. Studiowałam marketing, a on inżynierię. Spotkaliśmy się na imprezie u wspólnych znajomych i szybko zaczęliśmy się spotykać. Po ukończeniu studiów oboje znaleźliśmy pracę w tym samym mieście i po 2 latach zamieszkaliśmy razem. Tom oświadczył mi się podczas weekendowego wyjazdu w góry. Było to romantyczne i idealne. Pół roku później wzięliśmy ślub podczas małej ceremonii w gronie bliskich przyjaciół i rodziny. Mamy dwoje dzieci, 6-letniego syna Charliego i 4-letnią córkę Lily. Charlie jest energiczny i uwielbia sport, natomiast Lily jest bardziej artystyczna i lubi próbować nowych rzeczy. Nasze małżeństwo nie było idealne, ale myślałam, że jesteśmy szczęśliwi. Mieliśmy swoje wzloty i upadki jak każda para, ale zawsze potrafiliśmy rozwiązywać nasze problemy. A przynajmniej tak mi się wydawało. To było do czasu, gdy odkryłam, że Tom zdradzał mnie ze swoją byłą dziewczyną, Lisą. 33 lata, kobieta, przez ostatni rok. Lisa była licealną miłością Toma. Byli ze sobą przez 3 lata, zanim rozstali się, gdy poszli na różne uczelnie. Oczywiście wiedziałam o niej. Tom wspominał o niej kilka razy przez lata, ale nigdy nie zwracałam na to większej uwagi. Myślałam, że to po prostu część jego przeszłości. Tak przynajmniej wierzyłam. O zdradzie dowiedziałam się 3 miesiące temu, kiedy pożyczyłam laptopa Toma, żeby sprawdzić maila. Moja komórka była rozładowana, a musiałam wysłać ważny dokument do pracy. Tom był pod prysznicem, więc szybko zalogowałam się na swoje konto mailowe. Gdy dodawałam załącznik, zauważyłam kilka nieprzeczytanych wiadomości w skrzynce odbiorczej Toma. Jeden temat przykuł moją uwagę. Już za tobą tęsknię. Nadawcą była Lisa. Wiem, że nie powinnam była, ale kliknęłam na wiadomość. To, co przeczytałam, zmroziło mi krew w żyłach. Mail był pełen intymnych szczegółów i planów na kolejne spotkanie. Przewijałam wątek maili z trzęsącymi się rękami. Były tam dziesiątki wiadomości wysyłanych przez wiele miesięcy. Na początku nie mogłam uwierzyć w to, co widzę. Czułam, jakby ziemia zniknęła spod moich stóp. Gdy Tom wyszedł spod prysznica, skonfrontowałam go z tymi mailami. Na początku wyglądał na zszokowanego, potem jego twarz zadrżała. Nawet nie próbował zaprzeczać. Przyznał się, że on i Lisa ponownie nawiązali kontakt na spotkaniu absolwentów szkoły średniej w zeszłym roku i że od tego czasu ich relacja się rozwinęła. Twierdził, że był zmieszany swoimi uczuciami i nie wiedział, jak zakończyć relację z którąkolwiek z nas.
Byłam zdruzgotana. Zaufanie, które miałam do Toma, zostało całkowicie zniszczone. Zbudowaliśmy razem życie, stworzyliśmy rodzinę, a on to wszystko zniszczył dla romansu z byłą. Poprosiłam go, żeby opuścił nasz dom tej nocy. Próbował tłumaczyć się, ale nie mogłam słuchać więcej. W końcu zgodził się odejść i zamieszkać u swojego brata Marka, 38 lat, mężczyzna, który mieszkał w pobliżu. Powiedzenie dzieciom, że ich tata musi wyjechać, było jednym z najtrudniejszych rzeczy, jakie kiedykolwiek musiałam zrobić. Powiedziałam im, że tata musi wyjechać na jakiś czas do pracy. Nie mogłam jeszcze znieść, żeby powiedzieć im prawdę. Charlie zadawał wiele pytań, ale Lily po prostu wyglądała na zdezorientowaną i smutną. Kolejne tygodnie były jak w mglistym tunelu pełnym łez, gniewu i bezsennych nocy. Nie mogłam jeść, nie mogłam skupić się w pracy i miałam wrażenie, że ledwo trzymam się dla dzieci. Moja siostra Rachel, 31 lata, kobieta, przyjechała, żeby pomóc mi z dziećmi i dać mi emocjonalne wsparcie. Była wściekła na Toma i chciała, żebym go na stałe wyrzuciła z życia, ale nie byłam jeszcze gotowa na podejmowanie takich decyzji. Tom próbował się ze mną kontaktować wiele razy w tym okresie, ale ignorowałam jego telefony i wiadomości. Potrzebowałam czasu, żeby wszystko przemyśleć i zdecydować, czego chcę. Część mnie chciała mu wybaczyć i spróbować naprawić nasze małżeństwo dla dobra rodziny. Stworzyliśmy razem życie i nie chciałam tego wyrzucać do kosza. Ale z drugiej strony nie mogłam sobie wyobrazić, że kiedykolwiek znowu mu zaufam. Skąd mogłabym mieć pewność, że nie zrobi tego ponownie? Około miesiąc po tym, jak Tom wyprowadził się, w końcu zgodziłam się spotkać z nim, aby omówić naszą sytuację. Spotkaliśmy się w neutralnym miejscu, w kawiarni niedaleko naszego domu. Tom wyglądał okropnie. Schudł i miał ciemne kręgi pod oczami. Błagał o wybaczenie i przysięgał, że definitywnie zakończył relację z Lisą. Powiedział, że zrozumiał, jak wielki popełnił błąd i że chce wrócić do domu i pracować nad naszym małżeństwem. Kiedy go słuchałam, przez moją głowę przelatywały wspomnienia z naszego wspólnego życia. Nasza pierwsza randka, gdy wylał na siebie kawę i poczerwieniał ze wstydu. Dzień, w którym wprowadziliśmy się do naszego pierwszego mieszkania, otoczeni kartonami i jedząc pizzę na wynos. Moment, kiedy się oświadczył, klęcząc przed zapierającym dech w piersiach górskim widokiem. Narodziny naszych dzieci i jego twarz pełna zdumienia i miłości, gdy po raz pierwszy je trzymał. Ale potem przypomniałam sobie maile, które przeczytałam, te sekrety, kłamstwa i spotkania. Jak mogłabym mu znowu zaufać? Jak mogłabym mieć pewność, że nie zrobi tego ponownie, kiedy kolejna była dziewczyna pojawi się w jego życiu, a on znowu poczuje się zdezorientowany swoimi uczuciami?
Wysłuchałam wszystkiego, co miał do powiedzenia, ale nie mogłam mu wtedy udzielić odpowiedzi. Powiedziałam, że potrzebuję więcej czasu na przemyślenie sprawy. Prawda była taka, że byłam rozdarta. Z jednej strony wciąż kochałam Toma i chciałam, żeby nasza rodzina była znowu pełna. Z drugiej strony myśl o tym, że miałby mnie dotknąć po tym, jak był z Lisą, sprawiała, że robiło mi się niedobrze. Po naszym spotkaniu postanowiłam poświęcić trochę czasu dla siebie. Wysłałam dzieci do moich rodziców na tydzień i sama wyjechałam do nadmorskiego miasteczka. Potrzebowałam przestrzeni, aby oczyścić myśli i dowiedzieć się, czego naprawdę chcę. Moi rodzice byli wspierający, choć widziałam, że się o mnie martwią. Nie znali pełnej historii, wiedzieli tylko, że Tom i ja mamy problemy. Podczas tego czasu spędzonego z dala od domu, dużo myślałam i zastanawiałam się nad sobą. Chodziłam po plaży, czytałam książki i pisałam dziennik, w którym zapisywałam swoje przemyślenia. Zrozumiałam, że mimo iż wciąż troszczyłam się o Toma, nie mogłam sobie wyobrazić, że kiedykolwiek ponownie mu zaufam. Myśl o tym, że przez resztę życia będę ciągle zastanawiać się, gdzie jest i z kim, nie była czymś, z czym chciałam się zmagać. Myślałam także o naszych dzieciach. Jakim przykładem bym dla nich była, jeśli zostałabym z kimś, kto mnie tak głęboko zdradził? Chciałam, żeby dorastały, rozumiejąc, jak ważne są zaufanie i szacunek w relacjach. Kiedy wróciłam do domu, zadzwoniłam do Toma i powiedziałam mu o swojej decyzji. Chciałam rozwodu. Był zdruzgotany i próbował mnie przekonać, żebym zmieniła zdanie, ale byłam stanowcza. Wyjaśniłam, że mimo iż doceniam jego żal, zniszczył nasze zaufanie, a ja nie widziałam przyszłości dla nas jako pary. Teraz jestem w trakcie składania pozwu rozwodowego. Staramy się, żeby wszystko przebiegało jak najspokojniej dla dobra naszych dzieci. Ale to nie jest łatwe. Tom wyprowadził się na stałe i mieszka u swojego brata, dopóki nie znajdzie własnego mieszkania. Powiedzieliśmy dzieciom, że mama i tata nie będą już razem mieszkać, ale że oboje nadal je bardzo kochamy. Charlie miał dużo pytań, a Lily płakała, ale staramy się ich uspokajać i utrzymywać jak najbardziej stałe rutyny. Boję się o przyszłość. Jak to będzie być samotną mamą? Jak to będzie znowu kiedyś randkować? Jak to wpłynie na nasze dzieci? Ale jednocześnie czuję ulgę. Wiem, że podjęłam właściwą decyzję dla siebie. Nawet jeśli to najtrudniejsza decyzja, jaką kiedykolwiek musiałam podjąć. Chyba piszę ten post, bo potrzebuję wsparcia i może jakiejś rady od osób, które przeszły przez podobne sytuacje. Jak ruszyć dalej z tym wszystkim? Jak pomóc moim dzieciom przejść przez tę zmianę? I jak zacząć odbudowywać swoje życie jako samotna kobieta po tylu latach małżeństwa?
Aktualizacja 1. Minęły około 2 miesiące od mojego ostatniego posta i wiele się wydarzyło. Po pierwsze, chciałabym podziękować wszystkim za miłe słowa i porady. Wasze wsparcie znaczyło dla mnie więcej, niż mogę to wyrazić. Postępowanie rozwodowe jest w toku, a Tom i ja staramy się, żeby wszystko przebiegało jak najspokojniej dla dobra naszych dzieci. Ustaliliśmy wspólną opiekę nad dziećmi, z tym, że będą one przebywać u mnie w ciągu tygodnia, a u Toma w weekendy. Wszyscy musimy się do tego dostosować, ale dajemy sobie radę. Charlie ma problemy z przystosowaniem się do zmian. Zaczął sprawiać kłopoty w szkole, a jego nauczycielka wezwała mnie na spotkanie w zeszłym tygodniu. Szukamy dla niego pomocy psychologicznej, żeby mógł lepiej radzić sobie z emocjami. Z kolei Lily stała się bardzo przylepna. Płacze za każdym razem, gdy Tom przyjeżdża, by zabrać je na weekend. Łamie mi serce, widząc, jak cierpią, ale staram się być dla nich silna. Tom i ja komunikujemy się głównie przez SMS-y i e-maile, starając się, by rozmowy dotyczyły tylko dzieci i spraw rozwodowych. To trudne, zwłaszcza kiedy musimy się widzieć podczas przekazywania dzieci. Wciąż jest między nami tyle bólu i gniewu. Jednak sytuacja przybrała nieoczekiwany obrót w zeszłym tygodniu. Otrzymałam telefon od Lisy, byłej dziewczyny Toma, z którą mnie zdradził. Na początku nie rozpoznałam numeru, a kiedy się przedstawiła, niemal odłożyłam słuchawkę. Ale coś w jej głosie sprawiło, że zatrzymałam się na chwilę. Poprosiła, żebyśmy spotkały się osobiście i porozmawiały. Na początku byłam niechętna, ale ciekawość wzięła górę i zgodziłam się. Spotkałyśmy się w lokalnym parku, tym samym, do którego Tom i ja zabieraliśmy dzieci w weekendy. Dziwnie było tam być bez nich, siedząc na ławce z kobietą, która odegrała rolę w zniszczeniu mojego małżeństwa. Lisa wyglądała na zdenerwowaną, kręciła rękami, siedząc na ławce, gdy zaczęła mówić. To, co mi powiedziała, wprawiło mnie w osłupienie. Okazało się, że Tom okłamywał nas obie. Powiedział Lisie, że ja i on jesteśmy w separacji i że jesteśmy w trakcie rozwodu, kiedy zaczęli swój romans. Nie miała pojęcia, że Tom wciąż jest żonaty i mieszka ze mną oraz naszymi dziećmi. Pokazała mi wiadomości tekstowe i e-maile od Toma, które potwierdzały jej historię. W jednej z wiadomości pisał, że mieszka ze mną tylko ze względu na dzieci, dopóki rozwód nie zostanie sfinalizowany. Czułam się, jakby ktoś uderzył mnie w brzuch. Tom nie tylko mnie zdradził, ale systematycznie okłamywał i manipulował zarówno mną, jak i Lisą przez ponad rok. Byłam obrzydzona jego zachowaniem i jeszcze bardziej pewna, że podjęłam słuszną decyzję, kończąc nasze małżeństwo.
Lisa była równie zszokowana i zraniona, kiedy dowiedziała się prawdy. Przepraszała mnie gorąco za swój udział w romansie, chociaż nie wiedziała, że w tamtym czasie była tą drugą kobietą. Powiedziała mi, że zerwała z Tomem zaraz po tym, jak odkryła prawdę, około tydzień przed tym, jak ja znalazłam te e-maile. Po naszym spotkaniu wróciłam do domu i płakałam przez wiele godzin. Czułam, że znowu przeżywam żałobę, nie tylko po zakończeniu małżeństwa, ale po człowieku, którym myślałam, że był Tom. Mężczyzna, za którego wyszłam, nigdy nie zrobiłby czegoś takiego. A może byłam ślepa na to, kim naprawdę był od początku. Następnego dnia skonfrontowałam się z Tomem na temat tego, co powiedziała mi Lisa. Spotkaliśmy się w tej samej kawiarni, gdzie rozmawialiśmy po naszej separacji. Kiedy powiedziałam mu, co wiem, załamał się i przyznał się do wszystkiego. Błagał o kolejną szansę, mówiąc, że zrobi wszystko, żeby naprawić sytuację. Powiedział, że był zdezorientowany i bał się, że wszystko straci, dlatego kłamał nas obie. Ale ja nie ustąpiłam. Powiedziałam mu, że to, co się teraz dowiedziałam, tylko potwierdziło, że nigdy więcej mu nie zaufam. Co do Lisy, nawiązałyśmy nieoczekiwaną przyjaźń. Spotkałyśmy się kilka razy od naszego pierwszego spotkania i rozmowa o naszych doświadczeniach z Tomem była terapeutyczna dla nas obu. Lisa sama przechodzi przez proces leczenia ran i wspieramy się nawzajem w tym trudnym czasie. To dziwne, że coś pozytywnego mogło wyniknąć z tego bałaganu, ale jestem wdzięczna za jej szczerość i wsparcie. Na bardziej pozytywną nutę zaczęłam chodzić na terapię, aby pomóc mi przetworzyć wszystko, co się wydarzyło. Było to niezwykle pomocne i powoli zaczynam czuć się znowu sobą. Dołączyłam także do grupy wsparcia dla rodziców po rozwodzie, co okazało się być świetnym źródłem porad i wsparcia. To uspokajające wiedzieć, że nie jestem sama w tej podróży. Dzieci radzą sobie tak dobrze, jak można się spodziewać. Tęsknią za wspólnym domem, ale są odporne na zmiany. Zachowanie Charlie'ego znacznie się poprawiło, odkąd zaczął spotykać się ze szkolnym psychologiem. Powoli wraca do swojego zwykłego, energicznego siebie. Lily z kolei zapisała się na zajęcia z baletu i absolutnie je uwielbia. Wspaniale widzieć, jak rośnie jej pewność siebie. Tom dotrzymuje swojego harmonogramu wizyt z dziećmi, co doceniam. Stara się być bardziej zaangażowany w ich życie, uczestniczy w meczach baseballowych Charlie'ego i występach tanecznych Lily. Jednak w zeszłym tygodniu poprosił mnie o rewizję ustaleń dotyczących opieki. Chce mieć dzieci u siebie przez cały tydzień co drugi tydzień, a nie tylko w weekendy. Mówi, że tęskni za nimi i chce spędzać z nimi więcej czasu. Mam mieszane uczucia co do tej prośby. Z jednej strony wiem, że dla dzieci byłoby to dobre, aby spędzały więcej czasu z ojcem. Z drugiej strony martwię się o zakłócenie ich rutyny, zwłaszcza podczas tygodnia szkolnego.
Powiedziałam Tomowi, że potrzebuję czasu, aby to przemyśleć i porozmawiać o tym z dziećmi. Jeśli chodzi o mnie, kontynuuję terapię i uważam ją za niezwykle pomocną. Zaczęłam także chodzić na zajęcia jogi, co pomaga mi radzić sobie ze stresem. Powoli, ale skutecznie odbudowuję swoje życie i odkrywam siebie na nowo jako jednostkę, a nie tylko żonę i matkę. Również postępy w moim pomyśle na biznes idą dobrze. Przeprowadziłam kilka badań rynku i pracuję nad biznesplanem. Ekscytujące jest myślenie o możliwościach, nawet jeśli jest to również nieco przerażające. Jednak jestem podekscytowana możliwościami, jakie mogą się z tego narodzić. Jestem wdzięczna za wsparcie rodziny i przyjaciół, którzy kibicują mi na każdym kroku. Oczywiście nadal zdarzają się trudne dni. Dni, w których czuję się przytłoczona samotnym rodzicielstwem, albo gdy nagle przypomnienie o moim dawnym życiu z Tomem wywołuje u mnie smutek. Jednak te chwile zdarzają się coraz rzadziej i coraz lepiej radzę sobie z nimi, gdy się pojawiają. Patrzę z ostrożnym optymizmem na przyszłość. Może nie jest to przyszłość, jaką sobie kiedyś wyobrażałam, ale uczę się, że nie oznacza to, iż nie może być dobra. Jestem dumna z tego, jak daleko zaszłam i cieszę się na to, co przyniesie przyszłość. Dziękuję wszystkim za wasze wsparcie. Dam znać, jeśli pojawią się jakieś ważne zmiany. Aktualizacja 2. Minęło około 6 miesięcy od mojej ostatniej aktualizacji i chciałam podzielić się z wami najnowszymi wydarzeniami. Rozwód został sfinalizowany w zeszłym miesiącu. To było gorzko-słodkie doświadczenie. Z jednej strony koniec pewnego rozdziału mojego życia, z drugiej strony początek nowego. Tom i ja staraliśmy się utrzymać wszystko w miarę spokojnie, co jestem wdzięczna, bo oboje chcemy co najlepsze dla dzieci. To pomogło nam odłożyć na bok nasze osobiste uczucia, przynajmniej do pewnego stopnia. Niestety, nie wszystko przebiegało bezproblemowo. Około 2 miesiące temu Tom stracił pracę. Miał problemy w pracy od czasu naszej separacji, a jego wydajność spadła. Jego firma przeprowadziła rundę zwolnień, a on był jednym z tych, którzy zostali zwolnieni. Poprosił mnie, aby mógł tymczasowo obniżyć swoje alimenty na dzieci, dopóki nie znajdzie nowej pracy. Po rozważeniu tego i rozmowie z moim prawnikiem zgodziłam się, pod warunkiem, że wyrówna różnicę, gdy znowu stanie na nogi. Ta sytuacja wpłynęła na moje finanse, ale radzę sobie. Podjęłam dodatkowe zlecenia jako freelancer, oprócz mojej stałej pracy, żeby związać koniec z końcem. To było wyzwanie, żonglując wszystkim, ale jestem dumna z tego, jak sobie radzę. Dzieci również świetnie to rozumieją. Charlie nawet zaproponował, że zrezygnuje ze swojego kieszonkowego, żeby pomóc, co było słodkie, ale oczywiście niepotrzebne.
Na bardziej pozytywną nutę zaczęłam znowu randkować. Na początku byłam bardzo zdenerwowana, ale mój terapeuta zachęcił mnie, żebym spróbowała, gdy poczuję się gotowa. Poznałam wspaniałego mężczyznę o imieniu Alex. 37 lat, mężczyzna, przez wspólnego znajomego na sąsiedzkim grillu. Spotykamy się od około 2 miesięcy. To dopiero początek, ale Alex jest miły, zabawny i świetnie dogaduje się z moimi dziećmi. Alex jest także rozwiedziony i ma 9-letnią córkę z poprzedniego małżeństwa. Rozumie, przez co przechodzę, i był niesamowicie cierpliwy i wyrozumiały. Podchodzimy do wszystkiego spokojnie, co bardzo doceniam. Dzieci spotkały się z nim kilka razy i wydaje się, że go lubią, szczególnie Charlie, który jest zachwycony, że Alex jest trenerem drużyny małej ligi. Jeśli chodzi o dzieci, one również powoli przyzwyczajają się do nowej rzeczywistości. Wciąż mają chwile smutku związane z rozwodem, ale ogólnie radzą sobie całkiem dobrze. Charlie kontynuuje spotkania z psychologiem szkolnym, co bardzo mu pomaga w przetwarzaniu emocji. Jego zachowanie w szkole znacznie się poprawiło, a on sam wrócił do swojego zwykłego, pełnego energii siebie. Lily natomiast rozkwitła na zajęciach z baletu, które uwielbia. Jej pewność siebie wzrosła, a na jej pierwszym recitalu, który miał miejsce w zeszłym miesiącu, promieniała dumą na scenie. Był to jeden z najszczęśliwszych momentów, jakie miałam od długiego czasu. Tom konsekwentnie dotrzymuje swojego harmonogramu wizyt z dziećmi, co doceniam. Stara się być bardziej zaangażowany w ich życie. Chodzi na mecze baseballowe Charlie'ego i recitale Lily. Jednak ostatnio poprosił mnie o zmianę ustaleń dotyczących opieki nad dziećmi. Chciałby mieć dzieci u siebie przez cały tydzień, co drugi tydzień, zamiast tylko w weekendy. Mówi, że bardzo za nimi tęskni i chciałby spędzać więcej czasu z nimi. Jestem w rozterce w związku z tą prośbą. Z jednej strony wiem, że dla dzieci byłoby to dobre, aby spędzały więcej czasu z ojcem. Z drugiej strony martwię się, jak wpłynie to na ich rutynę, zwłaszcza podczas tygodnia szkolnego. Powiedziałam Tomowi, że potrzebuję czasu, aby przemyśleć tę sprawę i porozmawiać o tym z dziećmi. Jeśli chodzi o mnie, kontynuuję terapię i uważam, że jest to dla mnie niesamowicie pomocne. Zaczęłam także chodzić na zajęcia jogi, co pomogło mi w radzeniu sobie ze stresem. Powoli, ale skutecznie odbudowuję swoje życie i odkrywam siebie na nowo jako osobę, a nie tylko żonę i matkę. Pracuję także nad swoim pomysłem na biznes. Robię badania rynku i piszę biznesplan. To ekscytujące, ale także trochę przerażające. Jednak jestem podekscytowana możliwościami, jakie mogą się z tego narodzić. Jestem wdzięczna za wsparcie rodziny i przyjaciół, którzy mnie dopingują na każdym kroku. Oczywiście nadal zdarzają się trudne dni, dni, w których czuję się przytłoczona samotnym rodzicielstwem albo gdy nagle przypomnienie o moim dawnym życiu z Tomem wywołuje u mnie smutek.
Jednak te chwile zdarzają się coraz rzadziej i coraz lepiej radzę sobie z nimi, gdy się pojawiają. Patrzę z ostrożnym optymizmem na przyszłość. Może nie jest to przyszłość, jaką sobie kiedyś wyobrażałam, ale uczę się, że nie oznacza to, iż nie może być dobra. Jestem dumna z tego, jak daleko zaszłam i cieszę się na to, co przyniesie przyszłość. Dziękuję wszystkim za wasze wsparcie. Dam znać, jeśli pojawią się jakieś ważne zmiany. Aktualizacja 3. Minął prawie rok od mojego oryginalnego posta i chciałam dać wam ostateczną aktualizację na temat mojej sytuacji. Największą nowością jest to, że Tom wyprowadził się z miasta, aby podjąć nową pracę. Miał trudności ze znalezieniem pracy na miejscu po utracie poprzedniej, a ta oferta była zbyt dobra, żeby ją odrzucić. Znajduje się w mieście oddalonym o około 4 godziny jazdy samochodem. Kiedy po raz pierwszy powiedział mi o swojej decyzji, miałam mieszane uczucia. Z jednej strony cieszyłam się, że znalazł pracę, która pomoże mu stanąć na nogi finansowo. Z drugiej strony martwiłam się, jak to wpłynie na dzieci. Oczywiście ta przeprowadzka wpłynęła na nasze ustalenia dotyczące opieki. Musieliśmy całkowicie je zmienić. Teraz Tom ma dzieci na dłuższe okresy podczas przerw w szkole i świąt, ale widzi je rzadziej w czasie roku szkolnego. To była zmiana dla nas wszystkich, zwłaszcza dla dzieci. Charlie był początkowo zdenerwowany, martwiąc się, że nie będzie mógł widzieć taty tak często. Lily miała trudności ze zrozumieniem, dlaczego tata przeprowadza się tak daleko. Zgodziłam się na prośbę Toma o większą ilość czasu z dziećmi, zanim się przeprowadził. Próbowaliśmy przez kilka miesięcy harmonogramu, w którym dzieci spędzały z nim co drugi tydzień cały tydzień. Było to wyzwanie, zwłaszcza z ich zajęciami i obowiązkami szkolnymi, ale pozwoliło Tomowi spędzić więcej czasu z dziećmi przed jego wielką przeprowadzką. Teraz, gdy mieszka dalej, musimy być bardziej kreatywni, żeby utrzymać kontakt. Korzystamy z wideorozmów i gier online, żeby dzieci mogły pozostać w kontakcie z ojcem między wizytami. Jeśli chodzi o mnie, moja relacja z Aleksem rozwinęła się. Jest niesamowitym wsparciem przez cały ten czas, a dzieci go uwielbiają. Zaczynamy rozmawiać o wspólnym zamieszkaniu w najbliższej przyszłości, ale podchodzimy do tego powoli dla dobra dzieci. Córka Alexa, Mia, zaprzyjaźniła się z Charliem i Lily, co jest wspaniałe do oglądania. Dokonałam także pozytywnych zmian w mojej karierze. Dodatkowe zlecenia, które podjęłam, aby związać koniec z końcem, przerodziły się w obiecującą szansę na biznes.
Jestem w trakcie zakładania własnej małej firmy konsultingowej z zakresu marketingu. To straszne i ekscytujące jednocześnie, ale jestem dumna z siebie za podjęcie tego kroku. Zyskałam już kilku klientów, a przyszłość wygląda obiecująco. Dzieci radzą sobie całkiem dobrze, zważywszy na wszystkie zmiany. Tęsknią za tatą, ale powoli się do tego przyzwyczajają. Rozpoczęliśmy nową tradycję, wideorozmowy z Tomem w niedzielne wieczory, co pomaga dzieciom czuć, że są w kontakcie. Charlie robi postępy ze szkolnym psychologiem i wrócił do swojego zwykłego, radosnego siebie. Został nawet mianowany kapitanem drużyny w małej lidze, co znacznie podniosło jego pewność siebie. Lily wciąż uwielbia balet i jej postępy są niesamowite. Miała swój pierwszy występ w zeszłym miesiącu, a oglądanie jej na scenie uśmiechającej się z dumą było jednym z najszczęśliwszych momentów, jakie miałam od dawna. Jeśli chodzi o mnie, czuję, że w końcu wychodzę na prostą. Ból po zdradzie Toma wciąż tam jest, ale nie definiuje już mojego życia. Odkryłam na nowo swoją siłę i niezależność i jestem podekscytowana tym, co przyniesie przyszłość. Zaczęłam także pracować jako wolontariuszka w lokalnym schronisku dla kobiet, pomagając innym kobietom, które przechodzą przez trudne chwile. To było niezwykle satysfakcjonujące i pomogło mi spojrzeć na własne problemy z nowej perspektywy. Patrząc wstecz na tę podróż, jestem zdumiona, jak daleko zaszłam. Rok temu byłam załamana i przestraszona przyszłością. Teraz stoję pewnie na własnych nogach, budując nowe życie dla siebie i moich dzieci. Nie było to łatwe, a po drodze było wiele łez i bezsennych nocy, ale jestem dumna z tego, jak sobie z tym wszystkim poradziłam. Dla każdego, kto przechodzi przez podobną sytuację, chcę powiedzieć, z czasem wszystko się poprawia. Nie jest to łatwe i będą trudne dni, ale jesteście silniejsi, niż wam się wydaje. Bierzcie każdy dzień z osobna, polegajcie na swoim systemie wsparcia i nie bójcie się stawiać siebie na pierwszym miejscu, kiedy tego potrzebujecie. Zasługujecie na szczęście i szacunek. Dziękuję wam wszystkim za wasze wsparcie przez tę całą podróż. Wasze miłe słowa i rady były dla mnie źródłem siły. Chociaż to będzie moja ostatnia aktualizacja, zawsze będę wdzięczna za społeczność, którą tu znalazłam w jednym z najtrudniejszych okresów mojego życia.